Nie wiem, skąd on się dowiedział. Nie wiem, czy mają jakieś wejścia w urzędach, czy w szpitalu. Przyszedł, bo mówić się dowiedział, że miałam wypadek i że chcieli, że chcą mi pomóc. Wie pani, mówi, my jesteśmy, już się wszystkim zajmiemy. Wie pan, ja jeszcze byłam w takim stanie, że nie kontaktowałam za bardzo, nie wiedziałam, o co chodzi, ale się zgodziłam i podpisałam zezwolenie na to, że będą prowadzić tą moją sprawę.
dwadzieścia pięć procent.
No.
To już nawet jakby tylko to wzięli, to i tak horrendalna ta prowizja.
Mhm.
Napisali, że chcą wywalczyć rentę na zwiększone potrzeby, rentę wyrównawczą z tytułu niezdolności do pracy i pewnie to na początku robili.
No. Tak, tak, tak.
P Z U zobowiązuje się zapłacić kwotę jednorazowego odszkodowania w wysokości czterysta pięćdziesiąt tysięcy.
Mhm.
Ale nie zobaczyła pani tych pieniędzy.
Nie, nie. Tylko tyle, że mam na papierze.